Y, Polecilibyście y, turystom?
O, nie wiem, naprawdę.
No jakby jacyś znajomi przyjechali do was z innego miasta, to gdzie byście ich zabrali?
Ale zabytki, tak? No to zabrał im bych, bym ich na starówkę tutaj. Na most, żeby sobie zobaczyli kroczącego po linie, łuczniczkę. No to chyba tyle.
A ty?
No nie wiem, myślę, że kościół farny, nie wiem, może bazylika, Myślęcinek.
Jakie y, zabytki poleciłby pan turystom w naszym
Tak, myślę, że tak.
O Jezu, wie pani co, nie mam pojęcia.
mieście? A jakby jakiś znajomy albo ktoś z rodziny spoza miasta przyjechał, gdzie pan by go zabrał?
Nie wiem, do Myślęcinka chyba jedynie to jest jeden.
A coś tutaj na Starówce poleciłby pan
Nie, no tutaj nie ma nic ciekawego, nie ma, no te kafejki, które są obecnie to jest, y, nie wiem, byłem w Wrocławiu czy w Toruniu, tam jest tych kafejek, tu jest za mało, że tak powiem, tych kafejek. Chociaż ten pomnik tutaj, no, nie sprzyja tym, to ok- jako, żeby te kafejki były. Ja już sobie też kiedyś myślałem, żeby to ładnie, że tak powiem, ogrodzono i zrobiliby tak jak we Wrocławiu na przykład naokoło stoimy sobie i mamy kafejki, nie? To by było rozwiązanie, tak mi się wydaje, nie? Aczkolwiek te zimowe na przykład lodowiska też to mi się nie podoba, bo jednak szacunek trzeba tutaj oddać temu pomnikowi, no niestety i ludziom, którzy zginęli tutaj. Stary rynek tutaj za dużo, że tak powiem, zrobić nie można. Tak mi się wydaje przynajmniej.
turystom?
Zabytki? Tak, zabytki.
Albo jakieś może obiekty sportowe, kluby, Łuczniczka, a y, nowo wybudowany, odnowiony stadion na Zawiszy?
Obiekty sportowe, no to łuczniczka. Nie no, też pewnie.
Oczywiście też. Też, no ładny jest teraz.
A coś z zabytków? Y, Pomnik, jakieś muzea?
Hmm. Z zabytków.
No wiele jest pomników Kazimierza Wielkiego.
No, tutaj jest ładny właśnie. <clears throat> No, z zabytków, no to tu tak się przejść.
Stare miasto może.
Stare miasto całkowicie.
Turystom coś na Wyspę Młyńską.
Na Wyspę Młyńską.
A tutaj na Starówce może coś, albo Myślęcinek.
Myślęcinek też. Można wypocząć, pooddychać świeżym powietrzem, czego brakuje w naszym mieście, bo samochodów jest bardzo dużo i zanieczyszczenia naprawdę.
Czyli Bydgoszcz jest przyjazna turystom, czy raczej nie?
Uważam, że tak. Dużo zieleni.
Dużo zieleni.